Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu e petrol kropka p l. Dziesiąty tydzień roku przynosi nam sporo obaw związanych z sytuacją międzynarodową, przede wszystkim za sprawą tego, co dzieje się między Rosją a Ukrainą, konfliktu o Krym, który na krótki czas podbił notowania cen ropy, a na razie po uspokojeniu tej, tej sytuacji chwilowym można powiedzieć, że rynek cały czas w niepokoju wyczekuje tego, co może stać się dalej i jak może się to odbić na światowej gospodarce. Na polskim rynku stacje już w jakiś sposób przenoszą podwyżki związane z tym niepokojem. Już zobaczyliśmy podbicie cen o dwa trzy grosze, jeśli chodzi o ceny detaliczne. Wydaje się, że kolejne tygodnie również mogą przynieść powtórzenie tej samej skali podwyżek. Przypomnijmy, w tym tygodniu benzyna kosztuje średnio pięć złotych i trzydzieści trzy grosze, olej napędowy pięć złotych trzydzieści osiem groszy, dwa sześćdziesiąt sześć kosztuje natomiast litr autogazu. Dwu-, trzygroszowe podwyżki to jest perspektywa przyszłego tygodnia jak najbardziej. Natomiast powiedzmy jeszcze, że na świecie w obliczu konfliktu ropa chwilowo wprawdzie podbiła się w rejon stu dwunastu dolarów za baryłkę na londyńskiej giełdzie, jednak od tego momentu wróciła już, można powiedzieć, w rejon stu siedmiu do stu ośmiu dolarów i wydaje się, że w najbliższych dniach, dopóki nie będziemy mieć jakichś konkretnych ustaleń, tudzież konkretnych niestety, ale wydarzeń mocniej konfliktowych między Rosją a Ukrainą, to te ceny powinny pozostać bez zmiany. Tutaj ten poziom stu siedmiu do stu ośmiu wydaje się stosunkowo bezpiecznym, jeśli chodzi o, o tą londyńską giełdę i wydaje się również, to należy podkreślić, że troszkę w jakiś sposób inwestorzy już przyzwyczajają się niestety do tej sytuacji konfliktowej, widzą, że nie, nie stanowi ona aż tak poważnego ryzyka, przyglądają się już innym danym makroekonomicznym, a konflikt rosyjsko-ukraiński w najbliższych dniach, jeżeli nie będzie eskalował, może po prostu stać się jednym z wielu wydarzeń na świecie, które mogą mieć wpływ na gospodarkę, już nie ten decydujący, ale tylko, jak powiedzieliśmy, jeden, jeden z wielu.